Lubię sobie wyobrażać różne sceny, których nie ma opisanych w Ewangelii, ale które prawdopodobnie się wydarzyły. Jedną z takich moich, może nieulubionych, bo akurat to nie jest scena, którą lubię, ale scena, którą się zastanawiam, jak to było. Otóż kiedy Jezus przez 3,5 roku głosił Ewangelię, mówił o Królestwie Bożym, czynił cuda i znaki, zgromadził 12 apostołów. I były przynajmniej dwie misje, kiedy ich rozesłał i oni chodzili i głosili dobrą nowinę i uzdrawiali chorych, wyrzucali demony. Chodzili w parach, w dwójkach. Później Jezus umarł, zmartwychwstał, zesłał Ducha Świętego, oni byli w Jerozolimie, a później rozeszli się na cały Izrael, potem aż na krańce świata, żeby głosić Ewangelię. I wyobrażam sobie tą sytuację, kiedy rozchodzą się po całej Palestynie, po całej Ziemi Świętej i głoszą Ewangelię i przychodzą do jakiejś miejscowości, mówią Ewangelię, a ktoś mówi, tak, moja mama została kiedyś uzdrowiona, a ktoś mówi, a ja zostałem uwolniony, tak, byli tutaj tacy dwaj uczniowie, był Tomasz i Judasz, co z nimi? I myślę, że ci, którzy usłyszeli, co z nimi, byli trochę zmieszani, bo o ile o Tomaszu mogli powiedzieć, Tomasz dalej jest z nami, to o Judaszu to, co mogli powiedzieć, to niestety Judasz zdradził Jezusa. I pewnie tacy ludzie mówi, jak to możliwe? I dzisiaj chcę się przyjrzeć trochę tajemnicy Judasza. Dlaczego? Ponieważ czytamy dalej Ewangelię Marka, 14 rozdział. Wtedy Judasz Iskariota, jeden z 12, poszedł do arcykapłanów, aby im go wydać. Gdy to usłyszeli, ucieszyli się i przyrzekli dać mu pieniądze. Odtąd szukał dogodnej sposobności, aby go wydać. W pewien sposób to jest tajemnica, dlaczego Judasz zdradził Jezusa. Wiemy to z Ewangelii Jana, ten fragment, który rozważaliśmy poprzedni z Ewangelii Marka, który mówi o tym, że kiedy ta kobieta wydała 300 denarów, zrobiła taki rozrzutny gest, kupiła olejek i rozlała go na głowę Jezusa. Judasz był tym, który mówił, że przecież można było za to ubogich wykarmić, a Jan dodaje, a mówił to nie dlatego, że dbał o biednych, ale dlatego, że był złodziejem i podkradał z kasy, którą trzymał. Ale tak to się nie zaczęło. Judasz przecież nie zaczął jako złodziej. On zaczął jako ktoś gorliwy. Ale w pewnym momencie stał się złodziejem, w pewnym momencie zdradził Jezusa. I to jest w ogóle koszmarne. On zdradził Jezusa za 30 srebrników. Za tyle płacono za zwykłego niewolnika. Przecież mógł zażądać 300 srebrników, 3000 srebrników. Widać, że w pewnym momencie już to zło tak owładnęło nim, że on już nie myślał racjonalnie. On po prostu był i ta jego tajemnica pewnie polegała na tym, że rozczarował się Jezusem.
Niestety znam wielu ludzi, którzy kiedyś gdzieś uwierzyli w Jezusa, żyli w bliskości z Nim, głosili Ewangelię, nawet widzieli, jak Bóg czyni cuda i znaki. A dzisiaj mówią, nawet mówią, to był fajny czas. To było ciekawe, takie młodzieńcze doświadczenie. Ale dzisiaj już nie jestem wierzący. I to jest przykre, że szatan może tak zawładnąć czyimś sercem, że odciągnąć go od Jezusa. I kiedy mówię, że szatan może zawładnąć czyimś sercem, to nie mówię koniecznie, że ten człowiek stanie się złym człowiekiem. Ale mówię, że ten człowiek zostanie oderwany od Jezusa. I to jest przykre. Bo zobacz, jeżeli masz dziecko i to dziecko odeszłoby od ciebie, nie chciałoby mieć z tobą kontaktu, a wszyscy by mówili, to jest wspaniały człowiek, on tylu ludziom pomaga. Czy w twoim sercu nie byłoby bólu? No widzisz, i tak samo jest z Jezusem, tak samo jest z Bogiem. Nawet jeżeli ci ludzie są dobrymi ludźmi, to w sercu Boga jest pustka, bo tęskni ciągle za nimi. Nie wiemy, dlaczego Judasz rozczarował się Jezusem. Być może dlatego, że Mesjasza widziano jako kogoś, kto miał być takim, który sprawi, że wtedy oni byli pod okupacją Cesarstwa Rzymskiego, że usunie Rzymian, że stworzy potężne królestwo, że Izrael może będzie rządził całym światem. A apostołowie może myśleli, a my będziemy jednymi z tych bardzo ważnych w tym królestwie. Tego nie wiemy, ale wiemy, że się rozczarował. I na to chcę Ci zwrócić uwagę. Nie pozwól nigdy rozczarować się, nie pozwól nigdy, żeby Twoje serce rozczarowało się Bogiem. Mój mentor mawiał tak: Bóg cię nigdy nie zawiedzie, ale wiele razy możesz się czuć nim rozczarowany. Bóg cię nigdy nie zawiedzie, ale wiele razy możesz nim się czuć rozczarowany. Pamiętam taki pierwszy moment rozczarowania Bogiem, kilka lat po nawróceniu, gdzie bardzo dużo głosiłem Ewangelii, modliłem się z ludźmi, ale nie widziałem, żeby ktoś został uzdrowiony, uwolniony. Nie widziałem żadnych takich spektakularnych rzeczy. Zacząłem wtedy myśleć, czy to jest wszystko prawdą. I pamiętam, kiedy czytałem akurat Biblię i postanowiłem, to był taki rok, że postanowiłem Biblię od początku do końca przeczytać. Znam już dobrze Nowy Testament, więc postanowiłem całą przeczytać. I akurat kiedy stawiałem sobie te pytania, doszedłem do Księgi Izajasza, 40 rozdział, tak zwana Księga Pocieszenia. I tam jest wiele razy powiedziane, że Bóg mówi, nigdy nie powiedziałem, szukajcie mnie na próżno. I te słowa mnie pocieszały, budziły we mnie wiarę, nadzieję, uzdrawiały moje wnętrze i sprawiały, że czułem się taki pocieszony. Mówiłem, dobrze, może to jednak prawda. Rok po tym wydarzeniu byłem na pewnym wyjeździe, który był bardzo przełomowy. Na tym wyjeździe dowiedziałem się, Dużo o tym, jak ewangelizować. Bardzo dużo praktycznego doświadczenia zdobyłem. To był 94 rok. I na wakacje zrobiliśmy takie spotkanie w jednej z nadgranicznych miejscowości. Przyjechało dużo młodych ludzi, dużo ludzi z wiosek przychodziło też na nasze spotkania i tam widziałem spektakularne Boże działania, uzdrowienia głuchych, uwolnienia od demonów, ludzi, którzy się nawracali. Do dzisiaj wielu ludzi, którzy tam było, mówi o tym, że to było jedno z najważniejszych doświadczeń Boga w ich życiu. Ale był ten czas między tym, kiedy czułem się rozczarowany, kiedy Boże Słowo mnie pocieszało, dlatego lubię tą księgę Izajasza od 40 rozdziału do 66. I potem przyszła Boża odpowiedź. Inne z takich opowiadałem w playliście problemy chrześcijańskie o tym, o ludziach, którzy czują się rozczarowani Bogiem, że w Skandynawii były dwa małżeństwa, które wyjechały do Afryki głosić Ewangelię. Mówię to w dużym skrócie, tam jest. I po kilku miesiącach pracy nikt się nie nawrócił, tylko przychodził do nich jeden młody chłopak, oni nawet nie byli pewni, czy on ich rozumie. I to, co postanowili, to wrócić. Natomiast okazało się, że jedna z tych misjonarek jest w ciąży, to były dwa małżeństwa. Jedno małżeństwo wróciło, drugie zostało, no bo ona była w ciąży, miała urodzić dziecko, urodziła dziewczynkę. Niestety w czasie porodu zmarła. Jej mąż był tak rozgoryczony Bogiem, że zostawił w placówce misyjnej jakimś misjonarzom to świeżo urodzone dziecko. Sam wrócił do swojego rodzinnego kraju. Tam założył nową rodzinę. Jak tylko mówiono o nim przy Bogu, to się wściekał, wrzeszczał i zapijał swój smutek. Stał się alkoholikiem. Ta dziewczynka urosła, wychowana przez misjonarzy, którzy wrócili do Stanów Zjednoczonych. To było w okolicach II wojny światowej, więc jak wojna się skończyła, ona gdzieś tam korespondencyjnie przez kościoły udało jej się dotrzeć do swojej przyrodniej siostry. Ona zaprosiła ją, ona przyleciała, leciała ze Stanów Zjednoczonych tak do niej, żeby ją poznać, żeby spotkać się z ojcem, ale miała międzylądowanie w Londynie i tam jeden dzień spędzała. Chodziła sobie po Londynie i zobaczyła jakiś kościół, była duża konferencja misyjna, przyszła i tam głównym mówcą był właśnie człowiek, który opowiadał o przebudzeniu w belgijskim Kongo, czyli Zairze. I to był właśnie ten mały chłopiec, który wtedy słyszał Ewangelię, ci misjonarze wyjechali, ale on dalej kochał Jezusa, miał tą Biblię, uczył się angielskiego, żeby lepiej tą Biblię rozumieć i Bóg go użył do tego, że potężne przebudzenie, wiele ludzi się nawróciło, powstało wiele kościołów, służby wśród ubogich, oprócz kościołów szpitale, edukacja. I on mówi, to dzięki tym dwóm małżeństwom. Ona się bardzo wzruszyła, przyszła, porozmawiała, okazało się, że to byli jej rodzice. Przyjechała na drugi dzień do swojego ojca, spotkała go w Belinie, gdzie ta przyrodnia siostra ją zaprowadziła i powiedziała o tym ojcu.
Ojciec się rozpłakał, mówi, a ja myślałem, że Bóg mnie opuścił. Pokutował tam przed Bogiem, na nowo oddał mu swoje życie. Powiedział, córcio, przyjdź jutro, bo ja tutaj wstydzę się tych warunków, dojdę do siebie, jutro przyjdę, umyję się i pójdziemy nadrobić stracony czas. Na drugi dzień, kiedy przyszła, okazało się, że w nocy on zmarł. Bóg go nie zawiódł. Bóg czekał do ostatniej chwili, żeby powiedzieć, kocham cię i nie oszukałem ciebie. I to samo Bóg dzisiaj mówi do nas, kocham cię i nigdy cię nie oszukałem. Duchu Święty, przyjdź do nas. Przyjdź i przekonaj nas o tym, że Bóg jest dobry, że On nas kocha i że On nigdy nas nie oszukał. Niech cała gorycz i frustracja, jaka może jest w sercach niektórych ludzi, którzy słuchają tej audycji, odejdzie, a niech przyjdzie Twoja uzdrowieńcza moc. W imieniu Jezusa. Amen.